Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś chciałbym zaprezentować kolejną konsolę ze swoich zbiorów, którą jest PlayStation 3 Slim 160 GB. Konsolę posiadam od bardzo dawna. W zasadzie od tej konsoli zaczęło się całe kolekcjonowanie. Na konsoli przegrałem mnóstwo godzin. Mam ją od bardzo dawna. Oryginalny pad zestaw w bardzo fajnym stanie na tyle godzin grania. Sama konsola też niczego sobie. W bardzo dobrym stanie wizualnym. Chciałbym powiedzieć, że jest z plombą, ale niestety plomby po pewnym czasie odpadają. Nie wiem, z jakiej przyczyny to się stało. Jest cała zachowana oryginalnie plomba, która po prostu odkleiła się przy czyszczeniu konsoli. I tyle. W porządku. Za chwilkę więcej zbliżeń. Tutaj jeszcze mała ciekawostka. Do konsoli PlayStation 3 mam również oryginalną podstawkę z znaczkiem PS3, z logiem PlayStation, z oryginalnym numerem PlayStation. Podstawkę bardzo ciężko dostać ze względu na to, że jest mnóstwo podróbek i ludzie chyba po prostu nie wystawiają tego. Także zaraz jeszcze zbliżenie konsoli z podstawką. Oryginalny pad nie trafi na stand, ponieważ mam już czarny pad od konsoli 60 GB, ale mam tutaj coś fajnego. Do konsoli mam czarny pad w oryginalnym, nieotwartym fabrycznie blistrem. Jest to pad pakowany w 2010 roku i od tamtej pory bezpiecznie sobie spoczywa w oryginalnym blistrze. Mam również ekskluzywne gry wydane na konsolę PlayStation 3, Little Big Planet oraz kolekcję Uncharted. Co więcej, mam w swojej kolekcji nową nieodpakowaną, jak widać w fabrycznej folii, gra Uncharted 1. Nadal siedzi w opakowaniu. Dodatkowo mam tutaj limitowaną wersję Uncharted 2 w steelbooku.
Jest używana w świetnym stanie. Dalej. Mam również nową, nienapoczętą wersję gry Uncharted 3, również w fabrycznej folii, oraz limitowaną grę Uncharted 3, również nową, nieotwartą sztukę, jeszcze z metkami Empiku. Także to siedzi sobie w mojej kolekcji i jeszcze długo. Konsola trafiła na półkę do innych, jest jeszcze miejsce na kilka fajnych innych sztuk. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam, bardzo dziękuję i zapraszam do śledzenia mojego kanału. Cześć!